Jak to jest e, grać z takimi maluchami? Bo z tego, co e, mówiła pani producent, e, było trójka, była trójka małych dzieci. E, no i za każdym razem to, są, to jest praca z małym dzieckiem, to, to jest nieprzewidywalne. Więc e, jak się pani pracowało z dziewczynkami?
Czy to jest rzeczywiście dość specyficzne zadanie i, i z jednej strony wdzięczne, ale z drugiej strony też bardzo trudne, bo to są jednak maluszki, którym nie można wydać dyspozycji, tylko tak naprawdę trzeba starać się stworzyć taki klimat, żeby ono wykonało zadanie, które no, mamy dla niego w danej scenie. Przykładowo scena jest dramatyczna i byłoby cudownie, żeby dziecko płakało, a nie spało na przykład, no nie? A dziecko w tym momencie ma ochotę właśnie na spanie albo jest w świetnym humorze, no więc wtedy musimy robić inną scenę i poczekać, aż dziecko będzie miało taki nastrój, no bo wiadomo, że tego się inaczej nie da po prostu wywołać. Wykorzystujemy po prostu naturalne zachowania dzieci, dopasowując sceny do ich nastrojów. Więc to <laughs> jest dosyć, no, no, wymaga takiej dużej elastyczności i, i cierpliwości ze strony całej ekipy, też aktorów. No wiadomo, że ja wcześniej też pracowałam z małymi dziećmi i ja lubię pracować z dziećmi, aczkolwiek doświadczenie bycia w życiu prywatnym mamą no powoduje, że trochę bardziej się jednak stresujesz, no bo, no bo wiesz, jak to jest, jak to się na takiego maluszka chucha i dmucha i chce mu się nieba przychylić, a on jednak, no jednak jest w sytuacji, no gdzieś pracy. Ale są z nim zawsze rodzice, więc dziecko nie może być na planie dłużej niż bodajże trzy godziny. Ma taki pokoik, w którym może sobie odpocząć, jest karmiony, przewijany i tak dalej, i tak dalej. No. Ale staraliśmy się też tak, żeby, pewnie też, też ze względu na moje już doświadczenia, że ja wiem, jak to jest funkcjonować w domu z małym dzieckiem i jakie to są ograniczenia i jak czasami jest trudno z domu wyjść, kiedy ma się zaplanowane wyjście na jakąś godzinę, a dziecko właśnie przed samym wyjściem, nie wiem, zrobiło siusiu albo jeszcze coś gorszego i cały plan, że tak <laughs> powiem, trzeba odłożyć na półkę, no bo trzeba się zająć dzieckiem, więc zazwyczaj człowiek się spóźnia albo w nerwach wychodzi z tego domu, no i tak dalej, i tak dalej. Więc mnóstwo takich życiowych elementów i sytuacji zostało też przeniesionych do serialu, co mam nadzieję da właśnie takie wrażenie i, i ułudę prawdy, tego, że to jest niewymyślone, tylko rzeczywiście, że te sytuacje są takie z życia wzięte.